Do ćwiczenia z kolanem będziemy potrzebowali taśmę. Taśma musi być gdzieś zaczepiona. Ja zaczepię o drabinkę, ale może być też zaczepiona o coś, co trudno przesunąć, jakiś mebel. Nogę od stołu najlepiej. Co robimy? Zaczepiamy taśmę na wysokości mniej więcej kolana. Wkładamy nogę, ważne, tak żeby taśma była mniej więcej na rzepce. Co będziemy robili? Jak się zsunie, to po prostu odciągnąć. Co będziemy robili? Delikatnie zginamy kolano i prostujemy. Tak? Aby mieć kontrolę nad sytuacją i to jest najważniejsze. Delikatnie zginamy i prostujemy. Możemy ten ruch zrobić na 4, czyli do przodu na 4. Raz, dwa, trzy, cztery i do tyłu na 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy mieć poczucie, że my kontrolujemy sytuację, tak? To jest najważniejsze w tym ćwiczeniu. Możemy też się odwrócić, stanąć tyłem i ciągnąć do wyprostu. Taśma jest wtedy pod kolanem. Znowu delikatnie uginamy na 4 i do wyprostu. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie chcemy przeprostu, chcemy wyprost. I działamy. Raz, dwa, trzy, cztery.